Akurat szesnasta dwadzieścia, wystawę musi być punktualni. Przepraszam, czternasta dwadzieścia. Coś. A, nieważne. W każdym razie witam Państwa serdecznie na pokazie formowania drzewek bonsai. Zorganizowany pokaz jest przez Warszawską Szkołę Bonsai. Ja nazywam się Marek Gajda, jestem mistrzem sztuki bonsai. Pre-, re-, prezentuję i reprezentuję japońską szkołę bonsai Taishoen. Są moi uczniowie, prawda? Zbyszek Bujak, który będzie Państwa tutaj zabawiał, żebyśmy państ-, my Państwa nie zanudzili, ponieważ będziemy, y, pracowali dosyć długo. Będziemy starali się zrobić to szybko, mamy mało czasu, dwie godziny czterdzieści minut, ale, y, są takie momenty w czasie formowania drzewa bonsai, gdzie, y, Państwo się będziecie bardzo nudzić, bo będzie stało trzech facetów i będą drutem owijali, prawda, gałązki, tak jak ten świstak te czekoladki w sreberka i nic się więcej w zasadzie nie będzie działo. Wtedy Zbyszek będzie cały czas opowiadał, będziecie Państwo mogli pytać o wszystko. Y, Dwaj pozostali pomocnicy, Grzegorz i Paweł, będą mi pomagali przy formowaniu tego drzewa. Także zapraszam do oglądania i jeżeli będziecie Państwo, tak jak mówiłem, mieli jakieś pytania, to proszę zadawać, będziemy odpowiadać.
Teraz ja? Dobrze. Proszę Państwa, po sali krążą no, no, <laughs> widmo przyszłości, przyszłych sukcesów Warszawskiej Szkoły Bonsai, czyli albumy z europejskich wystaw. To są no, jedne z najlepszych drzew, jedne z najlepszych bonsai na świecie. Jedne z naj, dlatego że no właśnie są jeszcze te światowe wystawy gdzieś tam w, na Dalekim Wschodzie i nie tylko. I to jest w razie czego, że tak powiem, mistrzostwo, do którego chcemy zmierzać. Proszę Państwa, to co teraz Państwo widzicie, no to już można powiedzieć mistrzów przy pracy. Ale czy to jest początek pracy? No nie. Oni nad tym jałowcem, czy Marek Gajda nad tym jałowcem spędził już kilka lat. A więc kilka lat temu gdzieś go znalazł, pewnie w jakiejś szkółce, która była w likwidacji, a może w jakimś ogródku, kiedy ktoś go likwiduje, a może na jakimś skwerze publicznym, gdzie właśnie inwestor usuwa wszystkie krzewy i drzewa po to, żeby coś tam budować. Mówię tu od razu o tych miejscach, w których się pozyskuje tego typu ciekawe egzemplarze. Można więc powiedzieć, że z tego punktu widzenia te szkółki bonsai to takie pogotowia ratownicze właśnie dla tych usuwanych drzew i krzewów w różnych, na, na miejscu różnych inwestycji i budowli.
Pozyskanie, czyli wykopanie, no to dopiero początek. Ale już na początku trzeba popatrzeć, no, jak ono ma w przyszłości róść, prawda, w jakiej, w jakiej pozycji i tak go posadzić już wstępnie w doniczce. No, teraz zaczynają się zabiegi ogrodnicze, bo trzeba go utrzymać przy życiu. Więc trzeba dużo, nawet bardzo dużo wiedzieć właśnie o tych, o tych zabiegach ogrodniczych, które są niezbędne, żeby to drzewo właśnie było żywe, żywotne, żeby nadawało się do formowania w przyszłości bonsai. Następny krok to przycinanie. Jak Państwo widzicie, ten, ten jałowiec miał mnóstwo jakichś gałęzi. Trzeba było się zastanowić już wstępnie, które usunąć, a którą gałąź jako tą główną, jedną, może czasami dwie, zostawić do przyszłego formowania.
Dobra, czyli tak jest
Więc już widać, proszę Państwa, że jak się chce tego jałowca wykopać i przesadzić sobie do jakiejś wstępnej doniczki produkcyjnej, żeby w przyszłości zrobić z tego dzieło sztuki, o, to już na tym wstępnym etapie trzeba całkiem sporo wiedzieć, żeby nie zepsuć, bo jednym cięciem można właśnie zepsuć to, to przyszłe drzewo.
To to można czyścić, nie? Właściwie tak, no to by
Od jakiegoś czasu, jak ja to mówię, Marek Gajda starał się już z tym drzewem rozmawiać.
To może schodzić.
W tym sensie, że starał się go zrozumieć. Patrzył się na niego i patrzył i zadawał mu pytanie, no jaki ty chcesz być? Kim ty chcesz być? Do czego ty zmierzasz, prawda? Ja, mistrz bonsai, jestem od tego, żeby ci pomóc w tej drodze. Ja ci pomogę, ja ci przyspieszę, ja cię podformuję, prawda? Ale muszę zobaczyć właśnie, do czego ty zmierzasz. Mówię o tym dlatego, że w tych dalekowschodnich szkołach się o tym mówi wprost, że właśnie ta praca z bonsai to taka kwestia wzajemnego no, zrozumienia, prawda? Czyli musimy to drzewo zrozumieć. Proszę Państwa, to wszystko się wydaje jakaś taka dziwna filozofia, prawda? Nurtem wydobywająca się gdzieś z tych teorii Gai, Gai, czyli Ziemi jako jednego wielkiego organizmu. Ale jest też ten, w tym ten, w tej dalekowschodniej kulturze głęboko osadzona taka myśl, że To nie jest tak, że my jesteśmy jako ludzie takim wyodrębnionym bytem z tego świata i że ten świat to już w żaden inny sposób w nas nie tkwi. Nie. Oni mówią, tkwi. Jesteśmy jednością i, i powinniśmy o tym pamiętać. Czyli powinniśmy umieć na ten świat patrzeć, powinniśmy w tym świecie umieć gdzieś tam odnajdywać, odczytywać e, siebie. No, dzisiaj, proszę Państwa, kiedy już ci mikrobiolodzy odkryli, że e, człowiek jest, gdy chodzi o ilość komórek, to w większej części zbudowany właśnie z bakterii i wirusów, e, bo, bo tych są tam jakieś ciężkie miliardy, jest wielokrotnie więcej tych komórek wirusowych i bakteryjnych niż naszych ludzkich, no to już wiemy, że naprawdę <laughs> pojęcie człowieka w tym momencie nam się jakoś rozchodzi właśnie na ten otaczający świat. Ale właśnie ta dalekowschodnia kultura była tego w pewnym sensie świadoma już dawno. Teraz, proszę Państwa, e, kiedy mówimy o tym takim, tej rozmowie z, z rośliną, rozmowie z drzewem, to proszę Państwa, rzecz w tym, że ci mistrzowie bonsai bardzo często oczywiście wyruszają gdzieś w teren, wyruszają gdzieś w góry, wyruszają gdzieś na klify mórz, prawda, czy do lasu, a czasami też oczywiście z daleka, z bliska wpatrują się w jakieś pojedynczo rosnące drzewo, które ich zainteresowało, zaciekawiło, zainspirowało. Uważają, że, uważają, że to drzewo coś w sobie ma. No i spędzają często wiele godzin wpatrując się w to drzewo, żeby zrozumieć, co